Vlogmas dzień 9. Leo jeszcze śpi, ja już zjadłam śniadanie i zrobiłam sobie kawkę. I przy tym sobie włączyłam YouTube'a, więc trochę ponadrabiam. I otworzymy sobie teraz kalendarz. Jest dziewiątka. No ciekawe, co tu będzie. Jakieś cienie. O, zmylił mnie kształt tego pudełka. Wygląda na to, że znowu mamy jakąś pomadkę. A może mini tusz do rzęs? Oby, bo już Wam wspominałam, że mój tusz do rzęs mi się kończy. I co my tu mamy? Szminka. Niby jest napisane, że to jest kolor nude, więc fajnie, bo ja zawsze używam kolory takie właśnie nudziakowe do ust. Tutaj w kamerze wygląda bardziej żywo, ale nie jest aż tak mocna, więc fajnie. Potem sobie przetestujemy. Znalazłam też tą mega różową pomadkę, którą już wcześniej otwieraliśmy, bo wczoraj zobaczyłam komentarz, że jedna z Was napisała, że u góry tej pomadki jest róż. A ja tego nie zauważyłam. I czy rzeczywiście, że niby tu? O co tu chodzi? To jest róż? <gasps> Patrzcie. Rzeczywiście. Róż. No nieźle. No naprawdę i dlatego fajnie, że piszecie mi takie rzeczy w ogóle, że komentujecie, bo wtedy widzę, że ktoś to rzeczywiście ogląda i że Wam się podoba. Także piszcie komentarze. No i fajnie. Róż bym normalnie użyła, ale tą pomadkę już obiecałam i w sumie zaklepała sobie moja siostrzenica Milenka, więc będzie miała pomadkę i róż do tego.
Ja już posprzątałam, Leoś jeszcze w międzyczasie poszedł na drzemkę, później go nakarmiłam i też sama zjadłam. I już się pomalowałam, tylko teraz sobie jeszcze przetestujemy tą pomadkę. Niestety nie pokażę Wam tej pomadki dzisiaj w świetle dziennym, bo już jest ciemno, bo po prostu Leoś mnie dzisiaj bardziej, zdecydowanie bardziej potrzebował niż zwykle. Ciągle chciał do mnie na ręce, bo idą mu ząbki, więc podałam mu lek, trochę mu było lepiej, ale i tak chciał po prostu ciągle do mnie i u mnie normalnie był uśmiechnięty, spokojny, nawet jak jadłam, no to siedział mi na kolanach i no dzisiaj zdecydowanie bardziej mnie potrzebuje, a on jest najważniejszy, także efekt tej pomadki w świetle dziennym to innym razem Wam pokażę. Ale teraz właśnie w takim świetle sobie ją zobaczymy i też może później, jak właśnie będziemy w sklepie, w galerii, to wtedy jeszcze się Wam tam nagram w mocniejszym świetle, także jeszcze zobaczycie w takim wydaniu ją, bo my się z Leosiem zbierzemy i pójdziemy właśnie do galerii i tam się spotkamy z Marcinem, bo i tak w sumie muszę skoczyć do Rossmanna, potrzebuję kilku rzeczy i też dla Leosia i od razu też jakieś tam zakupy spożywcze zrobimy. A teraz przetestujemy sobie tą pomadkę. Muszę to zrobić z Leosiem. O, tu chodź skarbie. Już widzę, że jest lekko różowa, ale bardzo przyjemnie się ją nakładało. W noszeniu też jest właśnie przyjemna, delikatna. Ona jest bardziej taka satynowa. No, podoba mi się nawet. No może odrobinę jest jak dla mnie za ciemna, ale naprawdę no jest ok. Jeszcze zobaczymy właśnie też w świetle dziennym, jak to wygląda. Ja na co dzień noszę zdecydowanie jaśniejsze kolory, ale może do niej też się przekonam. No muszę zobaczyć, jak będzie wyglądać właśnie w świetle dziennym. Ta pomadka ma takie samo opakowanie jak pomadka właśnie, która była tam w którymś okienku, różowa. I dzięki jednej z Was wiem, że tutaj na górze się odkręca i tutaj też jakby jest zawartość tej pomadki i to można właśnie używać jako różu, więc fajnie, że to wiem.
Jak wszyscy zapewne wiecie, zbliżają się święta, a na święta fajnym prezentem będą na przykład perfumy. My z Marcinem bardzo lubimy perfumy i naprawdę mamy sporą kolekcję i w sumie ciągle testujemy jakieś nowości, prawda?
Tak, no głównie, przynajmniej w moim przypadku odlewek, bo jak wspominałem ostatnio o tej książce Finansowy Ninja, to dzięki niej <laughs> nie wydałem pewnie kilkunastu tysięcy złotych na perfumy, tylko jednak zachowuję w tym jakiś umiar.
Ja też testowałam dużo odlewek, ale no tutaj jest taki minus, że zdecydowanie dla panów jest więcej tych odlewek.
Albo przynajmniej w miejscach, które ja oglądałem.
No może tak, ale ogólnie dużo przetestowaliśmy. Zaczniemy od polecajek damskich perfum, więc pierwsze ja tutaj omówię i będę też w międzyczasie Tobie dawała do wąchnięcia. I ogólnie to wybrałam takie perfumy naprawdę, które ja uwielbiam i to będą perfumy na zimę, bo też właśnie przez to, że się trochę znamy już na perfumach, to chłopciu, tak chłopciu, będziesz kiedyś tacie podkradał perfumy. No i właśnie przez to, że dużo czytaliśmy o perfumach i oglądaliśmy różne właśnie filmy a propos perfum, to no wiemy, jak pewnie niektórzy też z Was wiedzą, że perfumy są sezonowe, jakby niektóre bardziej się używa właśnie na jesień, zima, a inne są przeznaczone na wiosna, lato. My teraz polecimy perfumy na ten okres jesień, zima, więc to będą perfumy no, zdecydowanie bardziej cięższe. Te wszystkie perfumy, które ja polecę, no to one będą bardzo intensywne, słodkie i mają bardzo dobrą trwałość. Więc zacznę od perfum Cloud Ariana Grande. I one, no tak jak już powiedziałam, no są bardzo intensywne, słodkie, smakują, pachną właśnie taką słodyczą, wanilią, jak wata cukrowa, więc są bardzo słodkie, ale też mają taką totalnie oryginalną nutę. Naprawdę te perfumy to nie jest właśnie mainstream, to nie są jakieś Lancome, one naprawdę się wyróżniają, no i mi się bardzo podobają.
No ja lubię ten zapach. No one są naprawdę fajne i tu chyba warto wspomnieć, że nie wiem, czy to jest kopia, czy to jest inspiracja, ale tym Baccarat Rouge, tak?
Baccarat Rouge, tak.
I to są super drogie perfumy, prawda?
Dokładnie. Ja bym żadnej podróbki nie kupiła. Te jakieś takie śmieszne, nie wiem, 5-10 mililitrowe jakieś, nie wiem, Good Girl, załóżmy Carolina Herrera i jakaś dziwna nazwa, na przykład Good pisane przez jedno O.
No tak. No to często są jakieś podróbki, nie? No ale to tego nie lubimy, nie używamy i nie polecamy.
Podróbki, albo niektórzy niby polecają jako zamienniki, że to są zamienniki, ale
Nie ma czegoś takiego jak zamiennik. To jest ogólnie podróba. No nie istnieje coś takiego, nie?
no i chamska jeszcze, chamsko jakby podobna nazwa, więc a to nie jest podróba, to jest jakby po prostu, że no podobna linia jakby zapachowa, no ale naprawdę no je polecam i no te to w ogóle dlatego ustawiłam na pierwszym miejscu, no bo ja je naprawdę uwielbiam. No i też mają bardzo fajny design, więc postawić sobie takie perfumy na półce, no to też robi robotę, jakby to wygląda mega uroczo, no i jakby no wyróżniają się.
Mi się akurat niezbyt ta chmurka podoba i chyba bardziej przemawiałoby do mnie wyjęcie z tej chmurki. Ale no to moja opinia.
Ty nie jesteś kobietą, no to dla faceta takie chmurkowe, no to nie bardzo. Ale no mi się podobają. Chłopciu nam to trochę zagłusza, ale to nic, bo on też ma dużo do powiedzenia po prostu.
Tak, ewidentnie.
Kolejnymi perfumami, które polecę, będą Pink Sugar, Aqualina i one te także są słodkie, trwałe, no właśnie mocne i kolejne, które się wyróżniają. Takie pieprzne nawet trochę. No ja lubię takie słodkie, pieprzne, mocne perfumy.
No te są zdecydowanie słodsze od tamtych. Zresztą w sumie nawet ten sugar w nazwie, nie? Więc jakby to już swoje też o tym mówi. No i popraw mnie, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że to może mieć świetny stosunek ceny do jakości, jeśli dobrze pamiętam.
Brawo, dobrze pamiętasz. One z tego, co też pamiętam, to nawet nie wiem, czy za 100 ml to one kosztują około 100 zł.
A nie mniej?
Nie, chyba nie mniej. Aż tak to nie.
Googlajmy.
No, gdzieś z 97? No, sprawdź. Źle pamiętałam. No, ale teraz to ze zniżką. A, no, czyli nawet kosztują 70 zł.
Za 100 ml.
Niecałe. Za 100 ml.
To jak na perfumy to jest mega tanio.
No rzeczywiście, także je polecam. Trzecie perfumy także będą z bardzo dobrej półki cenowej i one nawet przynajmniej kiedyś były dostępne w Rossmannie i to są Britney Spears Fantasy. No i jakby no tutaj będę się powtarzać, no także są słodkie, trwałe.
No, ale jakby różnią się. Niby wszystkie są jakby, wiesz, słodkie i podobne mają nuty, ale każde się różnią.
Tak, i one są przyjemne i pamiętam nawet, że było czasem tak, że odbierałem cię z pracy późno i jak wsiadałaś do samochodu, to czułem te perfumy, nie? A naprawdę wiele godzin minęło od aplikacji. Chyba że się dopsikiwałaś w międzyczasie.
Nie. Tymi wszystkimi perfumami, które wam pokazuję, to ich nie trzeba reaplikować. Naprawdę, wystarczy rano się popsikać i to starcza na cały dzień, a czasem nawet na drugi dzień. W sensie, jeżeli się nie umyjecie.
<laughs> Czyli najekonomiczniej się nie myć, bo nie dość, że perfumy na dłużej starczają, to nie wydajesz na wodę i na kanalizację, więc... No.
Ale właśnie one też są tanie. A weź zobacz, ile te kosztują. No ale Britney Spears Fantasy.
Jak one się nazywały?
Nie, to te około stówki.
Tak, no.
No, czyli mi się tam pomieszało.
Mhm.
No ale to widzicie, nadal jakby perfumy za 100 zł, za 100 ml to jest bardzo dobra cena.
No, zdecydowanie, zgadza się.
Mówimy, przepraszam, mówimy o tych takich jakościowych perfumach, takich dobrych perfumach, nie takich perfumach typu, nie wiem, jakiś brutal czy coś. <laughs> Nie.
Tak, ale zobacz, widzę, że piosenkarki zdominowały twoje zestawienie.
No, czy zdominowały, bo w sumie jakby to są drugie, no ale jeszcze przecież mam czwarte, tylko że niestety one mi się już skończyły, więc nie mam ich tutaj.
No, 2 z 3. No. Okej.
A czwartymi będą Carolina Herrera Good Girl. Good przez 2O jak coś, czyli no nie podróby. <laughs> No i one tak samo, też są słodziutkie, też są bardzo trwałe. No i muszę sobie dokupić flakon, bo ja miałam tylko dekant z nich kiedyś.
Okej.
I no marzę o tym, żeby już mieć tego bucika w mojej kolekcji.
A masz jakieś takie perfumy, których na przykład nie masz tutaj, ale jakbyś miała mieć tylko jedne, to byłyby to właśnie one. Tak już bez patrzenia, nie wiem, na cenę i w ogóle.
Tylko jedne?
Jedne, no. Takie najlepsze.
No Cloud.
Cloud, okej.
Cloud.
Dobra, to teraz czas na mnie, więc omówimy sobie perfumy męskie. No i pierwsza propozycja to jest Afnan 9 PM. Dość długo oglądaliśmy takiego youtubera, Jeremy Fragrance, i on dzielił perfumy na dwie grupy, tak zapamiętałem, nie? Były fresh and clean i sweet and sexy. No to tu bym zdecydowanie powiedział, tak, no to to raczej byłoby sweet and sexy.
I Girls Love It.
A czy girls love it? No to ty oceń.
Ja nawet nie musiałam wąchać tych perfum, bo ja Dobrze znam te perfumy i uwielbiam te perfumy i jak ty się nimi psikasz, to ja od razu je rozpoznaję i no naprawdę jako męskie perfumy one są super i zawsze ci mówię, że jak nimi pachniesz, to tak pachniesz.
No tak.
<laughs>
<laughs> Czyli są sweet and sexy.
Tak, girls love it.
Okay.
<laughs>
Ogólnie to z takich technicznych rzeczy, co tu warto omówić, no to to też jest kopia albo jakaś inspiracja i to jest zrobione na bazie Jean-Paul Gaultier Ultra Male. Nie wiem, czy dobrze wymieniam markę, ale tamte są droższe. Pewnie pachną trochę lepiej od tych, ale to też są perfumy za około 100 zł za 100 ml. Przy czym pachną tak, że raczej praktycznie wszystkim się podobają. No i są naprawdę intensywne i trwałe, więc patrząc na cenę, no to ciężko to przebić. Drugi zapach, który mam i również bardzo polecam, to jest Armani Stronger With You Intensely. No i to Intensely nie znalazło się tutaj przypadkowo. Wydaje mi się, że ze wszystkich perfum, jakie mam, a być może również miałem, to te są najmocniejsze i najbardziej intensywne, ale powiem szczerze, że naprawdę uwielbiam ten zapach. Te poprzednie są takie typowo sweet, te mają w sobie taki pazur, te mają w sobie coś więcej.
No, one są mega mocne, ale ja też je bardzo lubię i w ogóle ja ci je kupiłam na prezent.
Tak. I teraz zobacz, mam je już ponad 2 lata, tak naprawdę sporo tego flakonu tutaj jeszcze zostało. Tego nawet nie trzeba za dużo psikać, bo moc jest ogromna. Pamiętam nawet taką sytuację, gdy wychodziliśmy gdzieś wieczorem i świeżo po wyjściu z mieszkania, po spsikaniu się perfumami, wsiedliśmy do Ubera. I ja wtedy spsikałem się tym, nie pamiętam czym ty, ale pamiętam, że to była zima i jak <laughs> tylko wsiedliśmy do tego Ubera, to kierowca po chwili uchylił sobie szybkę, więc ewidentnie <laughs> czuł się przytłoczony wręcz tymi perfumami. No wiadomo, to było praktycznie od razu po wyjściu, plus jeszcze mała powierzchnia w samochodzie. No to są perfumy droższe, ale uważam, że są naprawdę rewelacyjne i o ile tamte polecałbym raczej młodym mężczyznom, no to myślę, że to jest zapach również, nie wiem, dla osób w już nieco poważniejszym wieku.
Ja tu powiem od siebie, że akurat właśnie te perfumy to no wiele razy je czułam gdzieś na mieście, czy nawet no jak pracowałam w galerii, no to naprawdę wiele mężczyzn miało te perfumy. Nieraz ci nawet mówiłam, że goście miał, w sensie nie pytałam się, ale no już wyczułam, że to były te, więc te są bardziej właśnie takie popularne, są bardzo ładne, ale są bardzo popularne, ale z kolei te 9 PM Są bardzo ładne, takie, ja nawet jak mówię o nich, to już uśmiech w ogóle mam, bo uwielbiam te perfumy.
Tak.
No i jakby one są bardziej takie wyjątkowe, te 9 PM, tak mi się wydaje.
Okej, a jakbyś miała wybierać te czy tamte, to które byś wybrała?
No 9 PM.
Okej, no to zaskoczyłaś mnie. Ja bym wybrał te i spodziewałem się, że też tak odpowiesz. Trzeciej propozycji nie mam w wersji flakonowej, mam tylko mały dekancik i to jest Versace Eros wersja EDP. No i ten zapach również bardzo lubię. Ta wersja EDP, ona jest, wydaje mi się, że taka bardziej poważna niż wersja EDT. Na pewno pasuje bardziej, nie wiem, do biura, też dla panów, nie wiem, powiedzmy w niekoniecznie takim stricte młodzieńczym wieku. No i myślę, że te perfumy są bardziej uniwersalne. Nawet pokusiłbym się o to, że one są całoroczne i że pasują na każdą okazję.
No zdecydowanie, zgodzę się tym razem z tobą. <laughs> Podobają mi się te perfumy. Jakby są fajne i rzeczywiście one jakby sprawdzą się na porę właśnie wiosna, lato i jak zarówno jesień, zima. No ale ja to bym tak teraz powiedziała mocno, że no lubię perfumy z takim, wiesz, no nie przeklnę, ale z pazurem, tak, dokładnie.
Z pazurem. <laughs> Tak, no to tego pazura może brakuje, ale chyba jednak pod kątem jakby ktoś miał kupić to komuś na prezent, to to jest bezpieczniejszy wybór, bo tak naprawdę niezależnie kiedy tego użyjesz, to będzie ok. A w przypadku tych dwóch poprzednich, no jakby ktoś tamtym spsikał się na przykład latem, to chyba nie grałoby to za bardzo.
Czy też mi w myślach właśnie miałam to mówić, że one właśnie, jak dla mnie, no to bardziej wiosna, lato, bo no są odrobinę mocniejsze niż te takie zwykłe, świeże perfumy, bo jak są takie...
Nie są takie typowe fresh and clean.
No właśnie, ale ja za bardzo nie lubię tych takich fresh and clean, bo w sensie no ty się po prostu umyj <laughs> i będziesz fresh and clean, ale perfumy <laughs> to sobie inny daj, bo no ja lubię, żeby no było czuć i taki fajny zapaszek, a nie, że wiesz, tak delikatnie, ledwo, albo co gorsza, jak niektóre perfumy miałeś też właśnie w dekantach, takie mydlane, to ci mówiłam, fu, że jak mydło pachniesz.
Tylko tak pomiędzy jedną a drugą grupą. Okej. Okej, ale jest na przykład Prada L'Homme, która jest mydlana, uważam je za jedne z dwóch najpiękniejszych perfum, jakie istnieją na świecie, więc to...
No ale też wiesz, jakby może się tak udać, że komuś się stworzy, że komuś uda się stworzyć takie dobre perfumy o jakimś tam zalążku mydlanym, ale inne nuty, wiesz, będą grały tak, że to nie będzie takie Chamskie mydło.
Mhm. Ale przyjemnie, nawet teraz jak uchyliliśmy tą zatyczkę z tego dekantu, to nawet przyjemnie czuć zapach tego Erosa. No, ja go lubię bardzo.
W ogóle patrz, jak ten chłopciu tak z zainteresowaniem nas ogląda. <laughs>
On się tu przygląda, co będzie kiedyś tacie kradł z szafy. Czwarta propozycja to coś uważam, że bardziej wyszukanego. Zdecydowanie te perfumy się wyróżniają. Uważam, że są takie bardziej intrygujące. No i ja ich używam raczej na takie specjalne okazje, na jakieś, nie wiem, nawet i spotkania biznesowe. Głównie z tego względu, że to są perfumy, które ja już uważam za półkę naprawdę drogą. To jest Dior Homme, wersja Parfum. Akurat ta linia ma kilka różnych wersji, więc zwróćcie uwagę, żeby to była właśnie ta Parfum, a nie inne. Niestety te perfumy kosztują, nie wiem, to już jest półka 500-600 zł za taki flakon 100 ml, więc no ja takiego flakonu nie kupię, nie będę też psikał się tym codziennie, ale uważam, że ta kompozycja jest o wiele bardziej wyszukana. No i moim zdaniem tutaj po prostu czuć już tą cenę.
No i ty mówiłeś, że one są trochę mydlane?
Nie, nie, to o innych mówiłem.
A, okej, bo tak myślę. No, są ładne, musiałam się zastanowić. No wiadomo, nie są brzydkie, są ładne, no ale no z Najpiem to nic nie wygra. A reszta to przynajmniej jak dla mnie, a reszta no to wiadomo, masz bardzo dobre perfumy, w sensie takie, co i ty lubisz i ja lubię, więc no chyba, że po prostu testujesz jakieś nowe i masz jakieś mydło, to wtedy nie.
Ale to, co mówisz, jest tyle pozytywne, że widocznie nie trzeba wydawać ogromnej kwoty, żeby dobrze pachnieć.
No tak. A zresztą przecież to nawet pokazuje, ja też mam w dobrych cenach perfumy.
Tak, zgadza się.
W sensie, no, te Cloud, no to z tych perfum, co ja pokazałam, no to jakby pół na pół. Bo te Cloud i Carolina Herrera są droższe, a te Pink Sugar i Britney Spears Fantasy, no to one są bardzo tanie. Więc można znaleźć naprawdę w fajnych cenach dobre, jakościowe perfumy. A czy ty kiedyś w ogóle miałeś Brutala w swojej kolekcji?
Nie, ale muszę powąchać, bo chyba nawet nie wąchałem.
<laughs> No a jak byłeś nastolatkiem, to na przykład miałeś już jakieś takie dobre perfumy? W sensie dobre, mam na myśli takie jakościowe perfumy, a nie, że typu właśnie Brutal czy jakiś Old Spice.
Tak, jak byłem nastolatkiem, to już wtedy zacząłem kupować jakieś perfumy. No nie miałem wtedy pieniędzy, żeby mieć jakieś tam flakony do wyboru, ale pamiętam taki zapach, to był Hugo Boss Soul i pamiętam, że bardzo ten zapach mi się podobał, a później używałem Hugo Bossa, takiego klasycznego w wersji z taką zawleczką odkręcaną na takim zielonym pasku. To, nie wiem, często te perfumy widać w Rossmannie. One były naprawdę spoko i pamiętam, że to raczej były takie wersje bezpieczne. Na pewno to nie były takie typowe zimowe słodziaki jak to. Chyba bliżej im było do takiego, nie wiem, zapachu w stylu Erosa. Chyba tak bym je opisał.
No ja właśnie pamiętam, że miałeś, jak zaczęliśmy się spotykać, to miałeś te Hugo Boss, no to mieliśmy po 18 lat i one były ładne.
Były całkiem przyjemne, ale dzisiaj nie mam ich w swojej kolekcji, więc jakoś na długo z nimi nie zostałem.
No ale też może no, kilka jednak flakonów miałeś ich, jakby wracałeś do nich, bo ja pamiętam, jak już nawet się przeprowadziliśmy do Warszawy, to jeszcze ja ci na prezent kupowałam.
A faktycznie, może masz rację. Kurczę, czas szybko leci i już się chyba w tym pogubiłem.
No tak, a mogło też być tak, że już po prostu ci się znudził ten zapach.
Też tak mogło być.
I może też być tak, że jakbyś teraz je powąchał, to może by ci się znowu spodobały.
Ogólnie teraz problem z perfumami mam taki, że jakby znam ich tak dużo, że jakby trochę mam to, co z książkami, że po prostu lista <laughs> tego, co chciałbym mieć, co chcę, nie wiem, przeczytać, jest ogromna i z perfumami jest tak samo. I o ile książkę to można sobie nieraz kupić używaną za 5 czy 10 zł, to z perfumami, nawet jak trafisz promocję, to to jest dalej dość drogi zakup. No a że mamy inne priorytety finansowe, no to po prostu nie kupuję tego zbyt wiele.
No tak, i właśnie chce się testować nowe rzeczy, dlatego już się nie wraca do tych, co kiedyś się używało, nie?
No i dlatego też my dużo mamy po prostu odlewek od ludzi, którzy mają większe kolekcje. W sumie dajcie znać, czy wy też w takiej formie perfumy kupowaliście, w sumie nie wiem, chyba głównie oglądają nas panie. A jeżeli nie wiecie, skąd takie odlewki wziąć, to napiszcie w komentarzu, to ewentualnie też podpowiemy, gdzie my tego szukaliśmy.
A jeżeli chodzi o mnie, no to ja jak byłam nastolatką, no to no nie miałam takich dobrych perfum. Zawsze to były jakieś bardziej w sumie, co dostałam na prezent, jakieś typu, no co się dostawało na prezent, nie wiem, jak się było nastolatką, właśnie jakieś Adidas, więc coś tego typu. I dopiero w sumie jak się zaczęłam z tobą spotykać, to zaczęłam się bardziej interesować perfumami. Napiszcie też w komentarzu wasze ulubione perfumy, to może my się czymś zainspirujemy i przetestujemy.
Tak, o męskich też proszę pisać, to też chętnie ja poczytam.
Ja już będę się z wami żegnać w tym vlogmasie. Jeszcze nam zrobię zimową herbatę. Poczytam jeszcze dzisiaj książkę. Skończymy też montaż. Także to by było na tyle. Jeśli ten vlogmas Wam się podobał, to zostawcie koniecznie kciuka w górę i dajcie komentarz i widzimy się już w kolejnym. Cześć!